Moda na nieśmiecenie.
Cześć, jestem Marek. Opowiem o akcji Moda Na Nieśmiecenie.
Akcję Moda na Nieśmiecenie rozpoczęliśmy, bo my wiemy, że śmieci można sprzątać, sprzątać i sprzątać, ale wciąż pojawiają się nowe. Akcja ma bardzo prosty przekaz.
Kiedy my nie będziemy śmiecić, to nie trzeba zbierać śmieci.
Chcemy wszystkim pokazać, jak wielu nieśmiecących jest wśród nas. A dlaczego nosimy te koszulki?
Żeby Polacy siebie się nie śmiecie.
Trzeba pamiętać, że akcja nie ma nic wspólnego ze zbieraniem śmieci, ani nakazywaniem i zakazywaniem czegokolwiek. My mówimy o swoich przekonaniach, pokazujemy, że jesteśmy z nich dumni i zapraszamy, jeśli ktoś chce do nas dołączyć. Wiele osób już do nas dołączyło, włożyli koszulki z logo naszej akcji i to oni tak naprawdę wprowadzają modę na nieśmiecenie. Chodzi tu o to, żeby w koszulkach chodzić na co dzień, do szkoły, do pracy, na spacer czy na zakupy, żeby w normalnym życiu pokazywać, że się nie śmieci. Jak widzimy,
Nie śmiecę, jeśli dumni się, nie śmiecę.
nawet dziecko wie, że nieśmiecenie jest fajne. Marek jest naprawdę dumny z tego, że nie śmieci i że mógł wam o tym opowiedzieć.